Spółdzielnia Socjalna Tradycja to inicjatywa samorządu miasta i Stowarzyszenia Jesteśmy Razem. Pierwsza na terenie miasta i gminy Górowo Iławeckie. Aktualnie stołówka obsługuje szkołę podstawową, przedszkole miejskie, mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Worynach, podopiecznych Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, indywidualnych klientów z miasta i gminy Górowo Iławeckie oraz turystów. W czasie ograniczeń spowodowanych pandemią SARS-CoV-2 Spółdzielnia Socjalna Tradycja przygotowywała ponadto posiłki uczestnikom ze Środowiskowego Domu Samopomocy. Spółdzielnia daje szansę osobom zagrożonym wykluczeniem, zatrudnia osoby długotrwale bezrobotne oraz korzystające z programu operacyjnego Pomoc Żywnościowa. To kolejna oferta gastronomiczna dla pasjonatów tradycyjnej kuchni z konkurencyjnymi cenami. Celem kuchni jest pielęgnowanie domowych, tradycyjnych smaków. Bieżące menu jest codziennie udostępniane na stronie internetowej stołówki. Facebook Spółdzielnia Socjalna Tradycja. Stołówka prowadzi także catering na imprezy okolicznościowe. Jej celem jest przygotowanie dań domowych, opartych na tradycyjnych przepisach przekazywanych z pokolenia na pokolenie, przywołujących smakiem i zapachem wspomnienia rodzinnego domu. Potrawy przygotowywane są m.in. z produktów zakupionych u lokalnych przedsiębiorców. Ustawowo jej celem jest powrót do uregulowanego życia społecznego i aktywności na rynku pracy. Jest najlepszą formą walki z bezrobociem. Stołówka miejska prowadzona przez Spółdzielnię Socjalną Tradycja nieustannie rozwija swoją działalność. Certyfikat Zakup Prospołeczny został przyznany za usługę prowadzenia stołówki miejskiej w Górowie Iławeckim przez Spółdzielnię Socjalną Tradycja.